Dzień dobry, z tej strony Randall ze strony Grastroskopia.pl, a to jest Hand of Fate. Gra, na temat której popełniłem krótki tekst, w którym starałem się w miarę obrazowo wytłumaczyć, o co chodzi w tej jakże nietypowej grze, która łączy w sobie mechaniki gry karcianej z elementami, albo być może nawet na odwrót, mechanikę gier Hack'n'slash z elementami gry karcianej.
Back so soon? I knew you were gone for.
Będzie to krótki filmik, w którym postaram się troszeczkę tutaj w miarę szybko i o ile mi się uda z sukcesem zaprezentować rozgrywkę i to, z czym będziecie mieli do czynienia, jeżeli sięgniecie po Hands of Fate.
Can you muster the strength to go on?
To jest nasz główny oponent, który nam tutaj tasuje, losuje karty i dorzuca od siebie kilka nieprzyjemnych kart, które owocują spotkaniem na naszej drodze jakichś kreatur lub innych nieprzyjemnych wydarzeń.
Make your choices.
My możemy tutaj w Story Mode sobie wejść. Jak widać, tutaj już osiągnąłem prawie połowę kampanii. Moim kolejnym oponentem, moim kolejnym bossem, z którym będę musiał się zmierzyć, jest Królowa Czaszek, czyli wszelkiego rodzaju nieumarli, wszelkiego rodzaju szkielety na mojej drodze. Warto by było się więc wyposażyć w jakieś karty, które umożliwią mi łatwiejsze pokonanie tej tutaj właśnie potyczki. Więc wybieramy, jak możemy zacząć grę w predefiniowanym decku, ewentualnie wejść w deck i sobie go tutaj troszeczkę zmodyfikować.
Come now. The Queen awaits.
Po lewej stronie mamy kartę naszego wyposażenia, po lewej wydarzenia i stworzenia, które będziemy na swojej drodze spotykali. Niektóre z nich wpływają pozytywnie, inne negatywnie, jeszcze inne będą, efekt działania kart innych będzie jeszcze uzależniony od tego, w jaki sposób uda nam się rozstrzygnąć spotkanie, tak? Na niektórych z tych kart, jak widać, widać napis New. Niestety nie mogę podejrzeć właściwości tych kart, ponieważ dopiero co je otrzymałem. Jeżeli na mojej drodze karty się pojawią, jeżeli nimi zagram, jeżeli na nie trafię, wówczas będę wiedział, jaki efekt osiągną i w przyszłości będę mógł je dodać do deka lub ewentualnie, jeżeli generują zbyt negatywne efekty, z deka wyrzucić. W tej chwili, jak widać, mam tutaj już swój deck przygotowany. Niektóre karty są zablokowane na stałe, nie mogę ich usunąć. Na przykład, jak tutaj widać, mój główny oponent, czyli Królowa Czaszek. Jak również kilka innych kart, które tutaj krupier, dealer dorzucił nam dodatkowo. Nowe wydarzenia warto sobie do deka zazwyczaj dodawać, ponieważ no, w ten sposób odblokowujemy sobie możliwość poznania ich właściwości, jak również, jak tu widać, na niektórych kartach jest token, którego przejęcie owocuje tym, że otrzymamy nowe karty w kolejnej rozgrywce.
Proszę bardzo. Dobrze, żeby nie przedłużać, zostaniemy przy tym, co jest. Tu też nie będziemy za bardzo grzebać, niech pozostanie to, co jest. Jak widać, jeszcze kilka kart czeka na odkrycie. I przejdziemy do rozgrywki. Rozpoczyna się od tasowania. Krupier dorzuca jeszcze kilka nieprzyjemnych kart od siebie. Proszę bardzo.
At their heart, all games are about power, are they not?
No i zaczynamy. Możemy ruszać w bok, w prawo, przed siebie. Ja, żeby troszeczkę skrócić tutaj to nagranie, ruszę wprost przed siebie.
The acquiring of power, the retaining of power, and most importantly, the use of power.
Spotkaliśmy dziewicę, bardzo dobra karta. Cieszę się, że wypadła na samym początku. Warto ją poprosić o różnego rodzaju dobra. Mamy do wyboru dłuższe życie, zapasy pożywienia, które jest potrzebne do przemierzania tego labiryntu. Z każdym kolejnym krokiem tracimy jedną jednostkę pożywienia, więc może się nam przydać. Możemy poprosić o złoto, za które możemy kupić później różnego rodzaju wyposażenie, tarcze, zbroje, hełmy i tego typu sprzęt. Jak również o błogosławieństwo, co pozwoli nam wylosować jedną z kart błogosławieństw, które generują dodatkowy efekt w trakcie potyczek, mogą nas na przykład leczyć w trakcie potyczki lub wywoływać negatywne efekty na naszych przeciwnikach. No, ja poproszę o złoto, bo być może przyda mi się to w podróży, jeżeli napotkam sklep lub handlarza, dostaję 3 karty złota. Proszę bardzo.
I'm sure you are grateful for that.
Całkiem solidna dawka, całkiem dobre wyposażenie można by było za to nabyć.
A little gold to give you a taste for it.
Dobrze, ruszamy dalej przed siebie. Mr. Lionel, też bardzo fajna karta. Za drobną przysługą może nam też zaofiarować jakiś pozytywny efekt. Możemy mu tutaj ofiarować złoto, możemy mu tutaj podzielić się pożywieniem. Możemy zapytać o jakąś inną potrzebę, którą przysługę, jaką możemy dla niego wykonać. My damy mu może pożywienia, troszeczkę go mamy, więc zobaczymy, co nam w zamian tej Mr. Lionel da. No, <laughs> daliśmy mu pożywienie, on nam pozwala pociągnąć jedną kartę pożywienia, czyli summa summarum wyszliśmy na zero. No jak się okazało, tutaj tędy ta droga nie prowadzi do wyjścia, czyli musimy się cofać. Jak widać, z każdym kolejnym ruchem tracimy pożywienie kolejne. Możemy w tę lub w tę stronę iść. Spróbujemy w prawo. Okazało się, że w prawo jest wyjście i bardzo dobrze, bo po lewej mieliśmy dwóch dość solidnych encounterów, z którymi potyczka mogłaby się okazać zgubna. Opuszczamy lokację, następuje przetasowanie i kolejne rozdanie.
Roaming ever forward, hunting for the truth. Do you understand what it is we do now?
A jak widać, drogi są dwie.
Or did I rush you through the rules, pushing you into the play before you were prepared?
O, trafiliśmy na sklep, całkiem fajnie. Dobrze się składa. Akurat mamy sporo złota, które ofiarowała nam dziewica. Możemy nabyć dodatkowe uposażenie. Wyposażenie, przepraszam. <laughs> Możemy wydać część naszego uposażenia na wyposażenie. O. Zobaczymy, tutaj oferuje itemy. W itemach. No, jest całkiem solidny miecz. Tarcza taka byle jaka, czyli pospolita. Masz, tak, bardzo fajna. Myślę, że zakupię tę maskę,
Protected by magic you would never have the wit to control.
która pozwoli nam stworzyć tarczę. Daje szansę do stworzenia tarczy, proszę bardzo.
Interesting choice.
Kupiona, jak i... Och, niestety to wiąże się z klątwą. Niektóre przedmioty są po prostu obciążone klątwą i ta klątwa zostaje dodana do naszej ręki i będzie niestety nam ciążyła do samego końca. Chyba że się jej pozbędziemy w wyniku jakiegoś czaru, który uda nam się uzyskać. O, miecz, który zadaje bonusowe obrażenia przeciwnikom.
As pleases you.
Niestety też się wiąże z klątwą, bo jak żeby inaczej. Opuśćmy to już i zobaczmy jeszcze, możemy tutaj sprzedać też itemy, czyli niepotrzebny nam już topór. Tak, i możemy może sobie tutaj troszeczkę dokupić pożywienia na wszelki wypadek. Jeszcze na chwileczkę wejdziemy z powrotem. Chciałem to jeszcze dodatkowo. A czemu by nie?
What will you do with that?
Zwiększymy sobie prędkość. Niestety <laughs> też się wiąże, jak widać, każdy z tych przedmiotów z tego handlarza obciążony jest niestety klątwą. Cóż zrobić? Możemy sobie klątwy przejrzeć, czymże nas tutaj obciążono. Oj, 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 solidne klątwy tutaj nad nami ciążą. O, rany. Niedobrze. No trudno, ruszamy dalej. Giant Eagle.
When I dreamed long ago, my dreams were of flight.
Nowe wydarzenie, z którym nie miałem wcześniej styczności. No zobaczymy, co ten orzełek nam tutaj... No proszę i...
No zobaczymy, dokąd nas ten orzeł doniesie.
A choice. Select your desire.
O, duży sukces, udało się.
Here.
I otrzymujemy token.
Take it.
Pod tym tokenem kryją się dodatkowe karty. Niestety orzeł przeniósł nas na jakieś tutaj inną płaszczyznę.
Think about the way we play this game. You continue to die, yet we reset the board each time.
Kolejny sklep.
One has to wonder how it is possible to truly lose.
Tym razem go pominiemy. No i pierwsi nasi przeciwnicy, na szczęście niezbyt groźni, z tego co widać dwa jaszczury, tak, i trzech bandytów.
How unpleasant.
O, niestety 30% pozbawiałem nas 30% złota. No, bardzo, bardzo, bardzo nieprzyjemne
Are you afraid of the grave?
wydarzenie.
What irony.
Kolejne nieprzyjemne wydarzenie na naszej drodze. Niestety karta niezbyt dobrze idzie tutaj. Kraken. I znowu losowanie. Trzeba obserwować jedną kartę, która... O, niestety nie udało się. I znowu strata. O, niedobrze, strasznie.
Ah.
Holy Forge.
A brotherhood of peace in the service of war. Never trust a priest.
No niestety nie posiadamy tego, co jest niezbędne. Nie posiadamy rudy, więc nie możemy użyć rzeka. Kolejna z nowych kart.
Running water protects against many things in myth. Generally, though, it's just a pain to get past.
Udało się pokonać rzekę. Kolejny sklepik, który nie jesteśmy zainteresowani kupnem niczego. No i wyjście. I kolejne rozdanie.
I hear nothing but the sounds of mourning.
Znowu sklep. Niestety nie stać nas na nic.
She is close.
Niczego nie potrzebujemy. Zwłaszcza, że większość przedmiotów jest obciążonych klątwą. Twisted Canyon pozwala nam na sięgnięcie po broń. I znowu mamy losowanie. O, nie udało się niestety. Jak widać, gra nas nie rozpieszcza.
I will curse you, and I will make You suffer. Keep yourself clear of curses, and you'll have nothing to worry about.
Ale mimo klątwy otrzymaliśmy dodatkowy przedmiot.
Open the chest, see what it contains.
Skrzynia ze skarbem.
I'm curious.
Tutaj również będzie losowanie. Udało się, całkiem fajnie. A to chyba jeszcze jedno losowanie czeka zazwyczaj. Zanim uda się otworzyć skrzynię. Tym razem jest łatwiej, jak widać. Szanse są większe. Udało się. I czeka nas jakaś nagroda. Aż 4 karty. No proszę, bardzo fajnie.
I'm sure you've learned how valuable resources are by now.
Weźmiemy hełm uzdrawiający. Potrzeba nam troszeczkę więcej. No, całkiem solidne. Sporo skarbów było. I kolejna potyczka. Tym razem, no dość... Ojej. Mamy jednego z bossów z wcześniejszego etapu. I plagię, czyli szczury. 50% szansy na trafienie.
Choose from these options.
Spróbujemy. Udało się, czyli będziemy mogli prawdopodobnie wykluczyć jedną z kart. A nie, otrzymaliśmy za to życie, tak? I znowu kraken, niestety. Szanse na przegraną są spore tutaj. Udało się uniknąć tej kreatury. Kolejny sklep. Nie potrzebujemy niczego. Embertown Hero poprosi nas o przysługi. Niestety nie możemy. Pewnie z powodu klątwy.
I appreciate your ingenuity. I look forward to seeing how you approach this particular challenge.
Oj, niedobrze.
These trails wind, and our goals wind with them. My voice and these words draw us closer to the inevitable conclusion.
6 magów. I widać, ciąży nas klątwa, która pozwala na wybór tylko negatywnych efektów kart.
With only 3 food, you'd better hope to finish this quickly, or hunger will finish it for you.
No i wreszcie staliśmy naprzeciwko bossa. Nie czuję się zbyt pewnie, ponieważ <laughs> wyposażenie, które posiadam, czyni mnie kompletnie nieprzygotowanym na tę potyczkę.
Face death and learn your fate.
No ale cóż, spróbujemy naszej szansy. Może to czego nie mamy w wyposażeniu, uda mi się załatać no, grą. Zręcznością. No i teraz pora stawić czoło samej królowej. Udało się. Ha! Jestem sam zaskoczony takim obrotem. Ten dziadek to ja.
Then it is done. When even a creature as haunting as the Queen of Skulls perishes, we know the game is almost done.
Udało się całkiem, całkiem przyzwoicie, mimo niekompletnego wyposażenia, przepraszam.
The kings are gathering now. Do you see now what I have built? How elegantly all the pieces fit.
I tutaj nasze nagrody, dodatkowe karty, które odblokowały się. Cursed Treasure, nie brzmi to dobrze. Możliwość potyczki z królową Plag.
No i to by było na tyle.
One more round.
Tak to mniej więcej wygląda.
You have earned it.
Mam nadzieję, że macie już jakiś bardziej przejrzysty obraz tego, z czym macie do czynienia w przypadku Hand of Fate. A ja zapraszam Was na stronę grastroskopia.pl, gdzie możecie znaleźć wiele ciekawych rzeczy do poczytania, posłuchać naszego podcastu Tomograf. Do usłyszenia, żegnam Was. Randall, cześć.